Witajcie! Dzisiaj sobie pojeździmy sześćdziesiątką. Zanim pojeździmy, to ja jeszcze muszę powiedzieć... Ale Adam, dlaczego on stoi inaczej jak, jak na odcinku? No, coś tam się stało, coś było nie tak. Po prostu wujek wjechał do rowu i nie mógł wyjechać. Ale cóż, drugi wujek przy... Drugi wujek poszedł do ciągnika, odpalił go i go wyciągnął. Ciężko było, męczyli się, można powiedzieć, godzinę. I teraz, żeby nie było, ja was pierwszy raz zabiorę razem w jazd sześćdziesiątki. No to zaczynamy. No to zamykamy drzwi i odpalamy tego pana. Jedziemy wstecznym. No. Dobra, wsteczny. Dobra. O. Dobra. Nie, no, nie, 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 słucham, słucham sobie tam. Raz, fajnie, no no. O nie, dobra. I teraz na pewno będzie, ale Adam, jak tak nawrócimy. Ja wam tak powiem, jak nawrócimy.
Jedyneczką, tutaj wjeżdżamy. Tutaj wjeżdżamy, tutaj. Muszę wyłączyć, bo nie będę, nie będę się przekrzykiwał z ciągnikiem tutaj. Ja tutaj przyjechałem e, dlatego, bo tutaj mój wujek taki jeden się zakopał. Dlatego też ten ciągnik stał e, też dlatego tu. A, tutaj było, tu, tu, tu. Tutaj chyba. Tutaj musiał, musiał, naw-, e, musiał tutaj nawrócić i wjechał tu, pod rząd. Tak mi się wydaje. Bo ja widziałem, ja tam przeszedłem się kawałek, tutaj widziałem, że tu ślady wjechał yy, w pszenicę. Jakby to, to nie moja wina, yy, jakby to, to ja nie wjeżdżałem. Yy, I tak, tu nawet widać, jak on tu wjechał, nie mógł wyjechać. On stoi tak potem, musiał potem wyprostować, musieli potem go ciągnąć od tyłu. A, widać nawet jeszcze tutaj jest piasek. No, piasek był potrzebny, żeby wyjechał. Bo rzecz była taka, że, że nie miał w ogóle przyczepności. A takim piaskiem łatwo dostać przyczepność. Ale dobra. Jeszcze sobie zobaczymy na folię. Na, do folii się na chwilkę jeszcze tam podjedziemy. Podjedziemy sobie tam na chwilę do folii. E, bo tak, jak już wam mówiłem, może i nie, ale będziemy sadzić pory. I muszę już zobaczyć, czy pory są już gotowe. I dlatego podjedziemy sobie. I teraz muszę uważać, żeby nie wjechać w kukurydzę. Eee, pszenicę, zobaczcie. O! O, ludzie, za dużo, za dużo, za dużo. Ja jadę, tam się Andrzej wjechał. Drugie, nie jedziemy. A może nie dwójką, bo to może lepiej trójką. O, jedziemy.
Dobra, ja tutaj, ja przy okazji tu przyjechałem, ale ja nie przy... ja akurat nie przyjechałem tak o, tylko tutaj o, aby zobaczyć, czy pory rosną. Może to było bez sensu y, tego ciągnika znowu zgasić, y, gasić, ale dobra. No to patrzymy. Tutaj, ale ślady, ślady wielkie, wielkie takie ślady, ale dobra. Yy, gdzie były te pory? Gdzie one były? A, tu, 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 tu. A, w tej, w tej byli, w tej, w tej były. Ale też tam są. Niektóre są też tam. Tutaj są, nie, tam są, tutaj w ogóle są dużo tych kwiatek. No to jest wielka folia, trochę mniejsza niż tamta główna. Tam, która została zniszczona, to była główna. Teraz sobie zobaczmy. Eee, no. To nie są pory, tylko... Eee, te pory, gdzie one są? A już wiem gdzie, już wiem gdzie. One są w tej głównej, zapomniałem. Zapomniałem, że one są w tej głównej folii. Ale dobra. Czy, czy to się nagrywa? Tak, tak, nagrywa. Tak, tak. Tak, tak, to się nagrywa na pewno. O! Żeby, żeby było wszystko widać. O! Wpisać mi proszę do komentarzy, czy było widać. Jak nie, no to jeszcze raz będę kręcił drugą próbę. <clears throat> Przepraszam. E, dzisiaj mnie w szkole nie było. Powód był taki, że rano mnie po prostu gardło zaczęło boleć. Ale no, nieważne. Ale tutaj, widzicie, ładne pory. Tam jest chyba jedna odmiana. Tu są chyba, tam jest jedna odmiana, tu jest chyba druga. Nie jestem do końca pewny. Yy, ale rzecz jest taka, że nie mam yy, drugiego, yy, trzeba mieć trzy osoby, aby sadzić. Aby sadzić pory, trzeba mieć, trzeba mieć po prostu dwóch. Ale te krzaki są wielkie. Yy, te chwasty. No, trzeba mieć dwie osoby maksimum. Max dwie osoby. A to to chyba z czegoś spadło, nie jestem też pewny. Damy to sobie tu. Yy, trzeba mieć max trzy. No bo po pierwsze, jeden musi siedzieć w, kabi w kabinie, czyli ciągnikiem. I pozostałe dwie, dwie muszą przy sadzarce. Ja już wam pokażę zaraz tą sadzarkę. Pokazywałem wam chyba, jak już mówiłem. Tak, nie jestem też do końca pewny. Ale popatrzymy, zobaczmy.
A, taki kawałek, no to lepiej sobie tam podjadę ciągnikiem. Ciągnikiem lepiej sobie tam podjadę. A żeby nie było, a żeby ten film nie był taki nudny, to sobie zrobimy dwie takie kółeczka. Bo ten film tylko trwał u mnie siedem minut. A chciałbym, żeby jeszcze dłużej trwał. O! Przynajmniej jeszcze raz sobie nawrócimy. Przynajmniej ciągnikiem jeszcze raz nawrócimy i tutaj jeszcze raz podjedziemy sobie. O. Dobra. Oj. O, jest. No to jedziemy. Albo nie, raczej nie. A poczekaj, a co by się stało, jakbym jechał prosto? Dobra, nie da się prosto. Nie. To za szybko. To za szybko. I potem się nawrócę. Żeby, żeby ładnie wyglądało. Ja muszę tutaj ciągnikiem nawrócę i tam i tu. Żeby, żeby, żeby było na wchodzie. Teraz podjechać, wjeżdżamy. Powolutku, powolutku. I za Kurde, zaraz bym wjechał to. Dobra. Nawracamy szybko. O kurde. Zaraz bym wjechał w pole koleżanki ze szkoły. A więc bym wjechał w pole. Płot. Dobra. Jest, Maria. Maria Święta. Czy kobieta? Dobra. No. Nie będzie to tak szyba, bo tak. O, jest, zaraz znowu wjechał w kukurydzę.
Ale super! Macie słodkie człowiek! No, to trzeba podjechać moje. Dobra. No nie idę tu powolutku. O. Dobra. Przyjechałem tylko jeszcze raz. Zapomniało mi się jedną, bo jeszcze jedną rzecz zapomniałem. <clears throat> Bo jeszcze tutaj coś muszę załatwić. Bo to tak leci, leci i... I kurde, tak leci, że... Że po prostu muszę chyba coś założyć. O, teraz to już jest idealnie. Dobra, obiecywałem wam, że jeszcze raz, to jest teraz, będzie druga tura. Ale dobra, ja tu nie przyjechałem tylko po jakieś zabawy, zabawy. Tylko też tutaj, żeby zobaczyć, yy, zobaczyć też, czy bardzo, yy, czy w ogóle urosła nasza, yy, przepraszam, nie urosła, tylko urósł nasz ziemniak. Te ziemniaki, czy one w ogóle urosły. Ciekawe, czy w ogóle urosły. Oj, wujek, wujek, wujek. Oj, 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 wjechał. A, dobra. Ale widać, że tu, że tutaj też coś jechało. Ale tu ładnie wygładzone. To wygląda tak ładnie wygładzone dla chyba aut. Bo tutaj też nieraz taki pan wjeżdża z truskawek. <clears throat> To jeszcze sobie zobaczmy. Czy w ogóle tutaj coś bierze, czy nie bierze. Ale nie mnie, tylko jakby to. No tu ładnie, elegancko.
No, elegancko, elegancko. Elegancik. No dobra, nic nie bierze. Ładnie, ładnie. Aha, jakby to, to te truskawki, gdzie mogę jeść tutaj z przodu i, i tam te środki, środkowe, yy, bo one są pryskane przed wczoraj, przepraszam, nie wiem, nie wiem kiedy to było, przed wczoraj i wczoraj, wszystko jedno. I dopiero jutro sobie zjem. A jutro też sobie zrobię może jakiś film o sześćdziesiątce czy coś. Ale dobra. Ale dobra, wygląda. Wszystko jest. Tu nic nie spadło, to... Tu nic nie spadło, tu nic nie spadło, tu też. A to, to chyba już tak... A, chyba tutaj też. Nie, nie, już tak było. Ja... Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa i trzy. Czyli coś tu... Czyli coś tu jest nie halo. Czyli tutaj jeszcze jeden brakuje chyba. Tu z przodu było jeszcze chyba jeden. Tak mi się wydaje i chyba... Yy, chyba wujek albo ktoś tam ściągnął. Bo był chyba taki mocny wiatr, że po prostu nie dało się chyba założyć. Ale dobra. Adam, a to są moje... Adam, czy to są moje, twoje truskawki? Nie, nie. Nie, to nie są moje, to nie są moje. Są z Piątkowic, jak już mówiłem. A mam robić jakieś vlogi, że coś, że na przykład y, wapń czy coś wy, wysypuję, albo robię film z sadzą, czy ja tutaj taką sześćdziesiątką sadzę, żeby na przykład pory albo coś. Chcecie taki materiał? Jak tak, no to napisać mi proszę do komentarzy. Ja się potem odezwę. Odezwę się w następnym odcinku. I dobra, no to robimy. To, to już jest, to już wszystko. A, klucz. Jest kluczyk. A, jest, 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 jest. Wziąłem y, kluczyk przez, y, ze sobą, ale nie specjalnie go wziąłem, żeby tutaj nikt, żeby tutaj nikt nie mógł yy, zabrać mi tej sześćdziesiątki. Świeci się? Świeci się. Kurde, nie świeci się. A jeszcze w tym czasie światła? Tu się nie świeci, tu się nie świeci, ale tu tak. Lepiej jeżdżę ze światłami. A ja akurat zapomniałem zaświecić.